W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, myślę teraz o kimś tak ważnym w moim życiu. Ty znasz tego człowieka tak dobrze. Znasz moje serce i wiesz, jak wieloma dobrymi uczuciami żywię tę osobę. Dziś chciałabym zawierzyć Ci jej życie, wszystko, co jej dotyczy. Wiem, że z Tobą ta osoba będzie naprawdę bezpieczna. Chryste, błagam, błogosław bliskiej mi osobie. Spraw, by zawsze była szczęśliwa, by nie zagroziło jej żadne zło, by szatan nie miał do niej dostępu. Proszę, niech bliska mi osoba będzie strzeżona przez dobre anioły. Niech do końca jej życia prowadzi ją Duch Święty i obdarza ją wszystkim, czego będzie potrzebować. Proszę, wejrzyj w jej serce, jej umysł i przepełniaj ją duchowym spokojem. Pozwól, by każdego dnia ta osoba czuła Twoją wielką miłość, by ona prowadziła ją naprzód, nie pozwalała się poddać mimo przeciwności losu. Proszę, Jezu, obdarz ją siłą i odwagą do walki z każdym problemem. Panie, błagam, niech Twoje cudowne błogosławieństwo stanowi dla mego bliskiego jak najlepszą ochronę. Niech wzmacnia go, dodaje nadziei i wszystkiego, co dobre. Zawierzam Ci wszystko, co dotyczy tej osoby, ufając w Twoje miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!